Cześć, witam wszystkich. Yy, niedawno co skończyliśmy pracę z Januszem. Wybraliśmy się na, na nocne sandaczowanie. Pierwszy raz w tym roku, podkreślam, bo, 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 bo w nocy rzadko sandaczuje, sandaczujemy. Yy, chyba że z opadu. Dzisiaj troszeczkę inaczej, bo bardziej woblerowo. Yy, mm, powiem szczerze, że, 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 że dopiero zaczynam tak, tak zagłębiać się jakby w nocne łowienie sandaczy. Yy, są to moje początki. Yy, troszeczkę pokazał mi, mi, mi na ten temat znajomy. Troszeczkę zerknąłem od wędkarskiej tuby, nie ukrywam tego. I tak w sumie moja przygoda dopiero się zaczyna. Yy, do nocnego łowienia zakupiłem taką latarkę L E D, yy, żeby dało się nagrywać nocne ujęcia. No i co, w sumie myślę, że to, że to, że to będzie tyle. Jest jeszcze ze mną Janusz. Janusz już zaczął łowić tam kawałek wcześniej. Yy, Ja, ja zaraz zacznę. Mamy wytypowane pojedyncze miejscówki, bo znamy te okolice. Tutaj będziemy wędkować. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mamy bardzo wysoką wodę, jest wyższy stan. Nie wiem, czy to będzie widać. Yy, chyba nie bardzo. Ale mamy zalane prawie całe główki, więc tych sandaczy nie będzie tak ciężko szukać, bo, bo wiadomo, będą się trzymać bliżej brzegów, tam gdzie jest teraz ukleja. Yy, może uda się jakiegoś złowić. No nic, wracam zaraz do Janusza. Odeszłem kawałek od, od miejsca, żeby nie straszyć, bo, bo widzieliśmy, że jest tam dużo uklei. No i co? I będę wykonywał pierwsze rzuty. Yy, ewentualnie przynęty pokażę potem. No co, zaczynam łowienie.
O, Adrian ma właśnie sandaczyka.
Ale nieduży.
Jak szczotka wygląda.
Jak szczotka.
O. Bardzo proszę. Aż ci kotwickę.
Patrz, aż się kotwiczka rozgięła. A to chyba o ten kamień, co wcześniej miałem, jak tamten.
No. Nie wiem, możliwe.
Nie spojrzałem, bo po ciemku nie zaświecaliśmy i...
Ale mocno się wczepił.
No mocno. No na dwie kotwice siadł.
Tu widzę, że mocno żerują.
Patrz jak zagryzł. I na gloga, gloga Calypso. Na, nie wiem, to jest siódemeczka, czy albo piątka, piątka. Na ten mniejszy rozmiar. Taki wampirek. Zobacz, jakie ząbki.
O.
Dobra, wypuszczamy od razu. Ale zejście.
No puść.
Zobacz, poszedł. Lecimy z Januszem zobaczyć na następną główkę. Tutaj nie było już nic. Miałem tylko jakieś tam pojedyncze jeszcze dwa stuknięcia. Myślę, że to mogły być kleniki. No nic, lecimy na kolejną główkę. Tutaj trochę popłoszyliśmy, bo, bo świeciliśmy przy wcześniejszym sandaczyku, przy wypuszczaniu, przy, przy holowaniu. Uważaj na wędkę. No nic, lecimy dalej. Zobaczymy, co będzie się działo na kolejnych główkach. Ale masz wehikuł, Janek.
O.
No jak nie? A koszyk na co? Na ryby, tak?
Nie. O, po...
Nie no, pytam się, no. Wiesz, z przyzwyczajenia. Znajdujemy się w Krośnieńskim Porcie. Jest to środek miasta, tutaj mamy most. Łowimy w środku miasta dlatego, bo... bo mamy najbliżej. Ja mieszkam z jednej strony Odry, czyli z tamtej. Janusz mieszka z tej, w tamtą stronę. I praktycznie, no ja przejdę przez ulicę, czyli około pięćdziesiąt metrów. Janek ma kawałek dalej, ale też jakoś tam bez znaczącej odległości. W każdym momencie możemy sobie, sobie podskoczyć na, nad wodę. Co chyba tutaj, to, to miejsce drugie obłowimy, nie? Najwyżej przejdziemy potem bliżej mostu i obłowimy pod mostem. Hmm, teraz najważniejsze, by podejść do wody bardzo cicho, bo, bo, bo mamy duży minus, za nami mamy lampy, hmm, więc rzucamy cień na wodę. Podchodzimy około, już nie wiem, z ośmiu metrów od wody na kucaka yy, i praktycznie łowimy na, na kucającego, żeby nie straszyć. Na tym to, to, to mniej więcej polega, żeby jak najciszej się zachowywać i no jak najciszej to wszystko wykonać, no. Zobaczymy, jak trafił się jeden, no druga główka może będzie jeszcze coś. Ale pięknie wygląda Krosno nocą, nie? Kościół ładnie oświetlony. Jesteśmy już po, po drugiej stronie mostu. Na lewym brzegu Odry.
A bóg.
Gdzie bóbr?
Widzisz? Jak wpierdziela?
O kurde, jak blisko, może uda się go nagrać.
O, teraz go widać ładnie. Przy samym brzegu jest. Ale wielki. O, zanurkował. Tutaj, gdzie był bóbr, widać pięknie ryby chodzą wierzchem. To klenie chyba, Janusz, zobacz. Patrz, jak teraz coś odeszło od nurtu, widzisz? Widzisz falę? O kurde. Teraz przedzieramy się przez, przez chaszcze i podchodzimy, podchodzimy bardzo fajny przelew między główkami, który się znajduje. Tutaj na tym przelewie najczęściej łowimy klenie na smużaki, yy, jazie, bolki dość często. Tak jak mówię, w nocy dopiero zaczynamy łowić, uczymy się. Ale spróbujemy tutaj, zobaczymy, czy tutaj coś będzie.
Adrian właśnie ma fajną rybkę.
Co teraz?
Jaś.
Jazik, o. Jaka niespodzianka.
Nie, kleń.
Nie, jazik, jazik. Nie, czy to kleń? Kleń, zobacz jaki pyszczol. Pan klenio. O kurde. Wezmę go tak. Klenio taki.
No.
Klenio, klenio.
Trzydziestak.
Trzydziestaczek taki. No jak widać w nocy nie tylko, nie tylko sandacze, ale i takie fajne kleniki.
Klenie.
Wypuszczamy od razu. Jest woda, trzeba uważać. Łowimy dalej. Szybka zmiana przynęty na, na gumę. Tą główkę obłowimy gumami. Co, Janosik, zakładasz?
Nie wiem, chowam wobka.
Na razie chowasz wobka. Męsika?
Mm.
Pogryziony to może być.
A siódemka główka lip.
No to za lekko. No to tu masz przy tym, przy kopytku cięższą. Ja też sobie zmienię na, na gumę. To czekaj, zaraz ty mi poświecisz, a to ja poświecę. Na co się zdecydowałeś? O, skąd masz takiego ładnego kogucika tutaj z lewej?
Od ciebie.
Ode mnie? Co ty mówisz?
Chapam na to.
Nie, ogólnie ni niczego sobie muszę powiedzieć.
Też zobacz, jak już pogryziona po ostatnich, po ostatnich szczupakach z jeziora. Szczupakach, szczupaczkach.
Czy dwudziestkę tak masz?
No nie, nie, będzie za, za ciężko dwudziestkę tutaj. Dwunastkę wezmę. Lunatika. Żarówiastego. Jak pogryziona, to znaczy, że dobra. Nie uważasz?
Nie wiem.
Jak nie wiesz?
Się nie znam.
No ja też się nie znam. Strzelam po prostu.
Tak kiełbie przypomina.
No kiobio właśnie. Ale on chyba płytko będzie chodził, bo tak ma ster. Ile ci schodził?
Nie, dziesięć centów tak nie.
Aha. Może będzie akurat. No, lecimy na następną główkę. Tam dwa czy trzy razy chlapnął się sandaczyk.
Chłopie, siły nie mam. Kurwa, żeś mi wyciągnął.
Która jest godzina?
dziesięć po pierwszej.
dziesięć po pierwszej. Mamy już y, godzinę pierwszą. Ale minę zrobiliśmy. Mamy już godzinę pierwszą.
No.
Łowimy od godziny dwudziestej drugiej. Złowiliśmy tylko dwie rybki. Było jeszcze kilka brań. Janusz miał ile? Ze dwa podbicia miałeś w gumę? Dwa podbicia, dwa podbicia Janek miał w gumę.
No, gdzieś było. Jak nie kamienie.
Jak nie kamień. O kurde.
Bobry.
Bobry, bobry robią zamieszanie. Masa bobrów. Obgryzają wszystko, co się da, pływają wszędzie, gdzie się da. No, no, no tak nie ruszaj tą głową.
No i kurwa spać się chce.
Hmm. No ale ty, ty jutro masz do szkoły, tak? Nie. To jutro wolne, jutro wolne.
I jutro będę kurwa spał.
Jutro będziesz spał.
Wątpię w to.
No ja niestety mam do pracy na dwunastą, mamy już godzinę pierwszą. Więc, więc spadamy do domu. Jak na pierwszą nocną wyprawę w tym roku to było dość dobrze.
Tak.
Bo jeden mały sandaczyk, jeden klenik, jakieś tam brania były. Można powiedzieć, że dopiero zaczynamy, bo, bo uczymy się nocnego wędkowania, spinningowania. Jest to dość trudne i obłowiliśmy trochę na ujściu i nie było nic.
No. Tak.
Janek też już marudzi, że strasznie spać mu się chce i
Jadę maszyną do domu.
maszyną jedziesz do domu.
Jadę do domu. Tylko nie, pierw idę z tobą. I się urwie wszystko.
No myślę, że to, to nie jest ostatnia wyprawa nocna w tym roku. Myślę, że jeszcze, jeszcze uda nam się wyskoczyć kilka razy. Trzymajcie się i do zobaczenia.
Dobranoc.